Siema, z tej strony Glodek, a to jest Phasmophobia. Gierki, myślę, na pewno nikomu nie trzeba przedstawiać, bo już swoje lata ma. Wszyscy ją nagrywali, wszyscy o niej trąbili. A ja lubię sobie w nią od czasu do czasu pograć. Nie wiem tylko, dlaczego progres mi się strasznie wyzerował. Nie wiem, czy to nie jest związane z tą aktualizacją, która się pojawiła teraz i przez którą nie mogę się tu ogarnąć, co tu się dzieje w ogóle. No, yy, nie przeszkadzało mi to chwilkę pograć. Nie trafiłem co prawda żadnego ducha, ale udało mi się troszkę zarobić, przez co mam trochę więcej rzeczy. Troszkę hajsu zarobiłem. Yy, wybrałem sobie już dom Willow Street, z którego ostatnio shortsa widzieliście. Jeżeli nie widzieliście, to serdecznie polecam. Tymczasem przechodzimy do nawiedzonego domostwa. Te jakby to P O V z kamery się chyba zmieniło. Dobra, nie wiem, szczerze nie mam pojęcia. Okej. Doświadcz razem z członkami zespołu zdarzenia paranormalnego, to jest spoko. Znajdź dowody na zjaw- znajdź dowody zjawisk paranormalnych za pomocą E M F, spoko. I uzyskaj średnią psychikę na poziomie dwadzieścia pięć, poniżej dwadzieścia pięć. Też nieźle. Tak, mam dwie kamery. Lepiej będzie obserwować docy. Bierzemy od razu latarkę i, i na pewno lampkę U V. Lampkę, no, no ten, nie wiem, glow stick, cokolwiek. Okej, okej, okej. Dobra, w garażu jest ten skrzynka bezpiecznikowa. To jest bardzo dobra informacja, że nie musimy na dół schodzić. No i wchodzimy. Okej. Dobra, i stawiamy sobie kamerę, myślę, tu. Ej, nie tak. To będzie dobre miejsce. I jeszcze trochę o tak. Okej. Okay. Odpalamy światło, bo jest wyłączone. Cyk. I jest światło. Zobaczmy, co się tutaj kryje. Jest lustro, które pokazuje nam ducha. To, to dobrze pamiętam. I to na pewno wykorzystamy za chwil kilka. A póki co mm, myślę o... O czym ja myślę? Czy to już w ogóle jest dobrze, że cokolwiek myślę. O, duch się zezłościł. E, szybko przeklikujemy tutaj. Czy jemu przeszkadza elektryczność? Dobre pytanie. Dobre pytanie i całkiem dobrze by było się o tym przekonać na pewno. Okej, na razie chyba nie ma orbów. Przynajmniej ja na tej kamerze nie widzę. Za to weźmiemy sobie notatnik. Wow, jak on się wścieka strasznie. Dobrze. Bardzo dobrze. Tylko gdzie on się tak strasznie wścieka?
Gdzieś otwiera drzwi. Mamy czaszkę, bierzemy ją. Są ślady ducha. Okej, to spadam szybko, żeby to od razu zaznaczyć. Póki jeszcze mogę uciekać. Do wody. Hmm, ultrafiolet. Okej. Okay. Pismo ducha. Jeszcze wrzucimy tam notatnik. Tutaj położę gdzieś. Niech ma. Okej. Eee, szybko spadamy z domku i bierzemy jakieś demki. Tylko co tu wziąć? Kamerę mógłbym wziąć, postawić ją na zlewie i zobaczyć tam, zaobserwować, czy są jakieś orby. Eee, czy on chce pilnować swojego miejsca śmierci? To jest pytanie. Jeżeli tak, to jest jeden duch, który jest zaznaczony, że szczególnie lubi pilnować swojego miejsca śmierci. A jak wiadomo, łazienka może wywołać mniej lub bardziej e, śmierć. Okej, muszę szybko iść po e, termometr i zobaczyć, czy tam są niskie temperatury. Bo jak sami zauważyliście, wystraszyłem się tego pioruna. <laughs> Bo jak sami zauważyliście, pojawiła się para z moich ust. A to może świadczyć o niskich temperaturach, ale zanim co, to ja przepatrzę sobie kamery i zobaczę, czy nie pojawi się tutaj jakiś orb czasem. Zaświecę sobie, to będzie lepiej widać. Okej, tak, patrzę sobie i przez, przez jakąś chwilę patrzę sobie na te kamery i nie widzę nic, a widzę, że wykres skacze strasznie. Więc e, orbów raczej zaznaczę, że nie ma, chociaż no to nie jest takie pewne na sto procent. Wezmę sobie tą lat... Wiem, że miałem termometr brać, ale to za chwilę. Ty, w sumie światło ultrafioletowe mogę już wyrzucić, bo to wiem, że, że jest, więc wezmę sobie zamiast niego e, termometr, ale mam pomysł na e, latarkę, tą, na ten projektor D O T S. Powinienem z E M F-em chodzić, bo mam takie zadanie. O kurde, o kurde. E, kurde. O. Otwiera drzwi. E, Okej. Okay.
Temperatura spada. Okej, to jest para. Na szczęście nie ma tutaj na razie ducha. Znowu rusza drzwiami. Czy temperatura spadnie poniżej zera? Czy to są mroźne temperatury? Wejdę tutaj. Temperatura rośnie. Czyli on się znajduje tutaj. Okej, dobra, spadam. Nie mam mroźnych temperatur. Jest plus dwa na plusie. Plus dwa na plusie, no. <laughs> Plus dwa na minusie. Tak, jakby było coś takiego. Dobra, nieważne. Pierdzielę już. Okej, mroźne temperatury. Odhaczę, w sensie zlikwiduję je. Może ciutkę za szybko, nie wiem. Natomiast idę znowu patrzeć na kamery, bo tutaj może się pokazać ten duch. Zrobię w ten sposób. Drzwiami poruszył, czy co się stało w tym momencie? Chyba drzwiami poruszył, nie? Okej, czyli każe mi myśleć, że gdzieś w korytarzu jest jego miejsce śmierci. Dlatego biorę E M F. dziewięćdziesiąt dwa procent sanity. To jest całkiem niezły wynik. Tak, tymi drzwiami to on wachluje jak... Okej, jeżeli ma się pojawić mi E M F, to pojawi się teraz, bo jego aktywność jest dosyć wysoka. Okej, wchodzimy, wchodzimy. Piątka, E M F piątka, dobra, spadam szybko, póki mnie nie chce zaciukać. Czy ja w ogóle mogę tak mówić na YouTube? Tego nie wiem. Za to wiem, że E M F piątka na pewno się pokazał, bo wskaźnik tutaj aż uderzył o ogranicznik, którego tak by the way nie ma, no ale szczegół. Mm, tak, to już mamy jedno zadanie zaliczone. Tych orbów szukam, chcę je znaleźć. Co to było? Czy to jest dowód na istnienie tego, że on się pokazuje w dotsach? Ewidentnie pokazały mi się kropki przed kamerą. Teraz drzwiami poruszył. Wiecie co? Nie trzeba być taką pipą. Ja tam idę. Ja go kurde wyciągnę stamtąd. Ja albo zginę, albo się ukryję. Tylko tak, muszę wiedzieć, że szybko zmieniać rzeczy i wyrzucać wszystkie elektro, elektro, elektronarzędzia. Elektryczne rzeczy. Poruszył mi tym.
No pokazuj się tu na tych docach. Dzięki moim filmom shorts wiem, że to jest możliwe, bo to jest sprawdzone. Tak jak mówię, kto nie widział, to zapraszam. Zeszyt, zeszyt jest niezapisany. Ja coraz więcej nabieram powietrza, a coraz mniej go wypuszczam i zaraz się zapowietrzę. No nie ma go, no ewidentnie nie chce się pokazać w moim towarzystwie, czyli jest wstydliwy. To też może się e, przerodzić w coś. Pismo ducha. Pismo ducha jest wykluczone, chociaż poczekam jeszcze. Projektor D O T S. No i to by się zgadzało. Spirit Box teoretycznie już być nie powinien, ale czy faktycznie tak jest, tego nie wiem. Najlepiej, najlepiej, e, jaki to był duch? Goryo. E, Goryo mamy tu. Goryo to przebie... A, przepraszam. Goryo to przebiegły duch, który może zostać ujawniony przez światło laserowe, tylko kiedy jest oglądany przez kamerę. Kurde, idealnie. E, wyjątkowa moc. Goryo zwykle widoczny jest przez aparat tylko wtedy, e, gdy w pobliżu nie ma ludzi. Słabość. Rzadko widuje się je z dala od miejsca śmierci. Czyli są na miejscu śmierci, tak jak mówiłem przed chwilą. Czyli rzadko się pokazuje przy człowieku i widać go w kamerze. Chcąc, nie chcąc, przez przypadek albo nie wiem, jakoś dzięki mojej pamięci podświadomej, właśnie zrobiłem to wszystko, co, co wskazuje na to, że to Goryo. Tak jak mówię, on tymi drzwiami to się bawi jak, jak chce, on wachluje się nimi. Z drugiej strony, przepraszam, z drugiej strony wbiłem gościu, gościu, gościowi na chatę. O tak, pokazał się teraz ewidentnie. Ewidentnie on się tam pokazał. Tak kończąc swoją myśl, z drugiej strony wbiłem gościowi na chatę. Otwarłem mu drzwi do kibla i, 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 i jeszcze wstawiłem tam kamerę, nie? No to jakby wszyscy by się wkurzyli. dwadzieścia pięć procent muszę psychiki uzyskać. No kurczę, nie widzi mi się to. Eee, kup przedmiot w sklepie. To jeszcze jeden mi brakuje. Myślę, że po tym zadaniu coś sobie zakupię i będzie stówa dodatkowa. Co tu jest? Zrób trzy gwiazdkowe zdjęcie. No nie mam aparatu, ale może, o ile nie jest zablokowany. Eee, zagraj na średniej mapie.
Na średniej mapie, czyli nie na średnim poziomie trudności, a na średniej mapie, średniej wielkości. O, ryzykowne jak dla mnie. W sensie, tak jak mówię, dawno nie grałem. Zbierz kości. piętnaście. Dobra. Okej, więc tak, to jaki, jaki był to duch? Goryo. Goryo. Czy ja powinienem tam iść? Zamknął drzwi w ogóle. Dobra, idę tam, zobaczę, co się dzieje, nie? Czy on się pokazuje w V? On powinien, on powinien mi coś odpowiedzieć, tak? E, gdzie to było? J. Spirit Box. Nie, on nie ujawnia się na Spirit Boxie. W takim razie na pewno nic mi nie powie. Wiecie co? Nie, nie będę już ryzykował. Ja po prostu zarobię ten hajs. Może właśnie po raz pierwszy od update'u udało mi się schwytać ducha. W sensie postawić na niego. Dobrze, chociaż nie liczę na to. Tak, coś jest. Yy, tak, idealnie odnalazłem ducha. Już wiem to po achievemencie, który dostałem. Wow, pierwszy raz mi się udało i do tego znalazłem kość. O, poziom w górę. Odblokowano aparat fotograficzny. Świetnie. Teraz będę mógł robić zdjęcia i to nawet może trzygwiazdkowe. Ale to wszystko. Jeżeli będziecie chcieli, to zapraszam do następnego odcinka, który będzie już za niedługo. W zależności, czy wam się spodoba, czy nie. Decydujecie wy. Ja tutaj tylko nagrywam. Trzymajcie się. Na razie.